Dotarła do mnie zaciskarka. Szukałem jakiegoś filmiku, czegoś, jakiejś opinii na ten temat, a czegokolwiek, zajawki jakieś, ale nic nie znalazłem, więc spróbuję ja Wam ją przedstawić. Walizka jest taka, no taka jaka jest, jak widać, nie? Spoko. Sama zaciskarka dość ciężka, więc takie operowanie nią trochę jest dość takie, no trzeba się trochę naprężyć, ale spoko, luz. Mamy tutaj zbiornik ciśnienia, głowicę, która się obraca wokół swojej osi, tak? Czyli możemy głowicą sobie kręcić. A, czekaj, zluzujemy zawór, ciach. Możemy kręcić głowicą, więc jest spoko. Sama głowica. Natomiast jeżeli jakiś głęboki dostęp do jakiejś szpary, no to obawiam się, że nie da rady się tego, że tak powiem, wsadzić w jakąś szparę. Musi być taka zaciskarka długa, tak? Inna konstrukcja zaciskarki musi być, no to. Ale do takich zewnętrznych prac może być. Zamykanie i zwalnianie zaworu ciśnieniowego. Więc nie ma czegoś takiego, że dojedzie do samego końca. Jeszcze mogę Wam zademonstrować. Cały czas pompuje. Żeby zrzucić ciśnienie, cofa się. Więc nie jest to jakimś problemem, tak? No, kwestia wprawy i pracy. Coś za coś. Cena czyni cuda. Co dalej Chińczycy zrobili? Jest to no, niby polska firma, ale made in China. Tu mamy przycisk Mode. Jeżeli go włączymy, nie wiem, czy widać, możemy sobie przełączać na wolne i szybkie obroty. Low, high. Teraz jest high, słychać, nie? Natomiast jeżeli przełączymy tym przełącznikiem tutaj, jest taka funkcja dociskania, czyli przełączyła się dioda, nie wiem, czy widzicie, przełączyła się i wtedy głowica jedzie w ten sposób. Możemy sobie docisnąć, ustawić położenie i potem przejść na normalną pracę dociskową. Więc takich rzeczy to tyle. Szybciej, wolniej. A co do akumulatora, pozwoliłem sobie zajrzeć do środka. Jest napisane pięć amperogodzin. W środku są akumulatory tysiąc trzysta miliampergodzin, dziesięć sztuk. Więc trzy połączone szeregowo po siedem przecinek dwa wolta dają nam dwadzieścia jeden woltów. Połączone równolegle dają nam trzy przecinek dziewięć ampera. Nie wiem, skąd te pięć amper wzięli, no ale może inną matematykę, inną matematykę używają niż my. Więc jakkolwiek to jest podłączone, nie wiem, ten dziesiąta bateria, nie wiem, jak ona jest połączona, czy w szereg, czy równolegle, czy, czy no jakkolwiek to jest, trzeba byłoby sobie zmierzyć napięcie robocze tego akumulatora. Ładowarka taka dość prymitywna, jak w starych czasach była, czyli mierzy prąd, który pobiera układ. Jeżeli się naładuje bateria, tak przełączy się na zielono. <clears throat> Myślę, że w czasie pracy jedna musi się bateria naładować, a przynajmniej przed pracą wypada sobie naładować akumulatory i potem już sukcesywnie po prostu zamieniać do ładowarki i do tego. Nie jest to szybka, impulsowa ładowarka, więc jakkolwiek ona tam działa, sam układ ładowania jest w akumulatorze, a ładowarka chyba tylko kontroluje prąd i steruje tą diodą, więc nic tutaj, jakby to powiedzieć, nic takiego nie ma, tak jak widzicie. Nic tu nie ma, jest leciutka jak, nie wiem, chyba sama budowa tylko tutaj jest, jak tak na, na oko to nic nie ma w tej ładowarce. Bateria trochę waży, DeWalta trochę więcej waży, no ale zajrzałem do środka z ciekawości. dziesięć akumulatorów, tysiąc trzysta miliamperów, siedem przecinek dwa wolta, więc mamy w efekcie dwadzieścia woltów. Jak to się będzie sprawdzać? Pokażę się. Kupiłem sobie to na swoje potrzeby. Muszę tam kilkadziesiąt rur zacisnąć w domu, więc przetestuję to, tak? No bo miałem wypożyczyć ze sklepu, ale to, to, to zniszczone, to tego nie ma, ręczna taka, siaka i owaka, więc mówię, a zaryzykuję, więc będę ją testował na żywca. Mam nadzieję, że będzie służyć długo. Pozdrawiam.